Zrobił z tym, tam odpada ci tynk czy coś, nie? I nagle jest takie nie? Obniża się. Ale czemu się obniża? To nie dlatego, że tata, to nie dlatego, że mama, tylko to dlatego, że masz w sobie, masz taką umowę, która polega na tym, że jak tata nie wyrazi aprobaty wobec tego, co ja robię, to ja sobie odetnę zawór z boską miłością, z cudownością, doskonałością, bo ja nie zasługuję na to. Bo mi kiedyś wytłumaczono, że nie zasługujesz na miłość, nie zasługujesz na radość, nie zasługujesz na szczęście, jeżeli nie spełnisz czyichś oczekiwań. No więc te umowy to są śmieci, to są szkodliwe rzeczy, tego się trzeba pozbywać. I naprawdę najprostszym sposobem na pozbywanie się tego to jest identyfikowanie. Czyli aha, przyszedł tata, coś tam powiedział, przyszła mama, coś tam powiedziała, spadła mi energia. Okej, nie ma problemu po prostu, że zauważyłem, że mi spadło. Tak? Bo w tym momencie znowu, kto jest źródłem tej energii? Ja jestem. Ja mam skumulowany gdzieś tam w środku wstyd, skumulowany